O, ale fajne są animacje tego śniegu, nawet na niskich ustawieniach.
Trochę mojej wydajności zabierają, ale może być. I pada teraz faktycznie śnieg. A, dobra, tutaj jest testowana wydajność mojego sprzętu. Jest ci zimno i mokro. A i teraz to, że jest mi zimno i mokro, to nagle limituje moją ten...
To mi się pić chce, kurwa.
E, wydajność.
Trzeba pochodnie zrobić.
Ty, ale patrz, na przykład w tym teraz spaliśmy, to wygodny to był sen.
Mhm. W śniegu.
No, puch, mimo wszystko. Bardzo bym chciał wybudować domek na drzewie, ale obawiam się, że Kelvinowi to się nie spodoba.
<laughs> Kelvin burzyć.
Wieża obserwacyjna. Wieża obserwacyjna też się może przydać. To, czego potrzebujemy teraz, to jest kuźwa troszeczkę... Troszeczkę chaty i bezpieczeństwa. Czyli na razie eksplorację musimy odstawić na bok. Ścinanie drzew na słabym, na słabszym sprzęcie podczas zimy jest yy, niemożliwe.
Kelvin, nie zimno ci, kurwa?
Stary, Kelvin.
Kelvin, potrzebujemy cię w naszym składzie, więc idziesz, zdobądź balę i upuść tutaj.
Dobra, tu się trochę zakrę... Odpierdolił mi moją balę. Dobrze, Kelvin. Na szczęście, że jesteś cudowny.
Co to przybiegło do nas?
Nie wiem.
Mamy towarzystwo. Leżeć.
Ty, ale on ma jakiś pancerz na sobie.
Bez kitu, on ma paskudny pancerz.
To niedobrze. Ale i tak zszedł na parę hitów.
I nie, i nie reaguje na palizator? Ty popierdolenicu.
Bo się zablokował. Jak się blokują, to... Wiesz.
I co teraz? Zablokujesz się teraz? O, i, o, i, o.
Au!
Dzięki. Gratulacje, kretynie. Jeszcze jeden. Jezu, mało wam.
No stary, witam w okolicy, kuźwa, nie wiem.
Pierdolę.
Polana śmierci.
Czemu kurwa Kelvin po jednej nosi? To jest słaby kurwa.
No ale dobrze nosi. O co ci chodzi?
No ale po jednej.
No tak, prawdziwy mężczyzna bierze po dwie.
No ta.
A jeszcze prawdzi- prawdziwszy po trzy.
No widzisz, to nawet my już tego nie umiemy robić. Jezu, wchodzę między krzaki, mam dwadzieścia F P S. Kocham to.
<laughs> Ten jak rzuca tym w Kelvina.
Właśnie, tak mi się podoba rzucanie tymi kłodami. Najlepszy element kurwa tej gierki. Dobra, przerwa na papieroska.
Nie sądzę, że kanibale uznają przerwę na papieroska.
To zapalimy se razem, a potem będziemy się napierdalać, tak jak prawdziwi mężczyźni. Porozmawiamy o polityce, jak w zjebanym kraju żyjemy i... No i tyle, nie?
<laughs> Stary, ponad to. Jakie mam to?
No gratulacje, rozdzieliłeś jedną kłodę na dwie.
Ty, a może by zlecić Kelvinowi wybudowanie jakiegoś, nie wiem, domu. Jest to przybudówka. Czekaj, źle postawiłem. Stawianie rzeczy w tej grze jest tak uciążliwe. Kelvin, posłuchaj mnie. Mm, wybuduj, ukończ konstrukcję. Nie wiem, może to jest dobrze postawiona wieża, może nie jest. Nieistotne.
Czy ona mi jednym hitem właśnie wyjebała dwa pancerze?
Posrane są obrażenia tych kanibali teraz. Gdzie ta główka poszła?
Leżę. <laughs> Kurwa leżę.
Co?
Niebywałe. <laughs> Zajebała mi dwa razy i leżę.
No to wyciągam spluwę. Gdzie jest? A, biegam.
Nie wiem, gdzieś o tu. Patrz teraz, chłopie, jak, jaki przerzut będzie. A tu dwie szmaty leżą. <gasps> Jezu, ja myślałem, że one nie żyją. A one nagle wstały. Jeszcze śpią, nie? Tak, leżanko.
No, no, Kelvin, powiem ci, pracujesz, pracujesz. Może nie ciężko, ale pracujesz. Zaczęło pikać, ale to nie wiem, czy normalnie tak pika, czy... Jakieś te...
Mi nic nie pika.
Kelvin, a ty co tu robisz? <laughs> Nie wiem. Jaskinia jest w tamtą stronę.
Kelvina mi się żegna. Albo nie, biegnie za nami. Kłodą. Kelvin, kurwa jego mać. Dobra, no to idzie do jaskini z kłodą.
Dobra, zostaw go. Do jaskini z nami nie wejdzie, no... Nie ma takiej opcji. Najwyżej mu się domek postawi przed tym. W sensie no domek, schronienie.
Pije.
Dobra, niszczę do niej wejście.
Mirą.
Dobra, przechodzę już, żeby się załadowało zawczasu. Zaraz, ja mam flashlighta przecież.
Wow, co to jest? Amunicja! O, to jest amunicja, stary. To to dobra.
Dobra.
Zbiornik powietrza. Uhuhu.
Dobra, coś z tym. Z Saharą tutaj.
Flary. Kolejna amunicja. Kolejna amunicja.
Dobra, dobra, chill. Czy jakby coś tutaj biegało dookoła?
Może tak być. Wow.
<laughs> Okej.
O.
Aha, są, są.
No i są. O, to jest żygocz.
No widzę, widzę. Oho!
Wow, ale skoczył śmieć. Ała, ała, ała.
Wycofa się, wycofa się.
Leży tu jeden. O, ty śmieciu.
Odsuń się, odsuń się, kurde, każdy na ciebie, gościu.
No i dobrze.
Ale, ale padają.
Widzisz?
Czy on żyga? Dobra, skończyło mi się ammo. Teraz mogę tylko paralizatorować. Kurde, dwóch za jednym zamachem.
Leży ten duży, albo nie leży.
Aha.
Wow, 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 koleżko, koleżko, nie no, przesadzasz teraz. Głodny jestem. Kurwa.
No.
Mam mięso, zrobię tu szybkie ognisko.
<laughs> Rób, rób. Ja patrzę, czy nie ma tam jakichś srak. Ty kurde, a ty masz twarz dziwną.
<laughs>
Założyłeś paskudny pancerz na ryj.
Aha. To nieźle.
Czekaj, może mogę ci screena zrobić. A w sumie i tak ci pokażę za moment. W sensie po nagraniach mogę pokazać.
Czemu jest mi zimno i mokro? No o chuj ci chodzi.
Może dlatego, że byliśmy w wodzie.
Psie.
Idziemy tam, skąd prowadzą kości, czy wzdłuż rzeki?
Mm. Nie, obojętne.
No to tutaj. Nie podoba mi się to miejsce. <laughs> Absolutnie mi się nie podoba.
No powiedziała, damn!
Damn, bo...
<gasps> Damn, aż się przestraszyłem, pierwszy raz w tej gierce.
Pali się.
Podpaliłem ją.
Kurde, ale duża... Duża powierzchnia tej jaskini jest.
To da się sikierę ze szmatą połączyć, żeby paliła?
Nie wiem, nie sprawdzałem.
Nie da się. Nie da się w ogóle sikiery połączyć z niczym.
Eee. Dobra, przedostałem się. Bardzo mi się podoba combat w The Forest. Sons of the Forest. Dobra, już muszę zakładać na siebie ten pancerz, bo miejsca powoli nie mam. Ej, spójrz na mnie, czy ja te... Też mam na ryju?
Ale ty jesteś pierdolnięty.
Też mam na ryju?
No, no.
Stary, wyglądasz dokładnie tak samo.
Ja pierdolę.
O, pa, tutaj ma ten, naboja, ziomuś.
O. I coś do jedzenia miał. Granat!
Coś do jedzenia.
Leki! O, dziękuję.
To nie było ammo do pistoletu? Ja pierdolę.
Do paralizatora.
Do paralizatora jest jeszcze inne ammo?
O.
Ja myślałem, że bateria.
Ale do, to w tej gierce jest jeszcze jakiś inny paralizator chyba.
Możliwe, możliwe. Czy tu mamy?
Dead end.
Nie, to tyle. Szczerze fajny trip po armor. <laughs>
Tu się da jeszcze. Tutaj, tutaj ten dźwięk jest.
Aha.
To radio, patrz.
Co ono robi w tym?
Buty. I laptop.
To jest coś czerwonego.
Właśnie, no. To znowu...
Paralizator.
O, paralizator! O kurwa.
Paralizator. Kurtka skórzana. Collected. Tutaj wisi.
Gdzie to był? O kurwa.
Aha, i oczywiście przy robotniku wody. Dużo jest. Co, co to było?
Kurtka skórzana.
Są jakieś korytarze, przez to coś się czołgało.
Co, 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 co? Tam jest boss.
Jakiś ślimak, kurde.
<gasps> Co tam łazi?
Właśnie o tym mówię.
Ja pierdolę. Tam jest wejście pewnie gdzieś, od drugiej strony.
A? <laughs> Wyciągnąłem paralizator, kuźwa.
Ja.
Automatyczna muzyczka.
A, bo to jest w ogóle endgame'owa miejscówka, którą stąd widać.
Istnieje też taka opcja.
Czemu nie mogę tej wody wypić?
Ale bicior. Mam takie dziwne przeczucie, że coś zaraz pierdolnie.
Wow, okej. Noga, wreszcie mogę coś zjeść.
Co ty gadasz? Już raz na zwiastunach widziałem wodę w jaskini. W tej wodzie nie było <laughs> nic przyjemnego.
Czekaj, bo nogi wpierdolę.
Kurwa, jakie tu jest głębokie, co jest? Ty naprawdę jesz te nogi?
No.
Zaraz z paralizatora dostajesz, gościu.
No chodź, chodź, dają mi żarcie, no to mam wyjebane, tak?
Eee, dramat, dramat. O, napoje energetyczne.
O, to się przyda, fuj.
Drucik.
Super, a taśma, kurwa. Trzeba będzie robić jumpa do tej wody chyba.
Ona nie ma dna.
Sprawdzam. Madno. Tkanina, tkanina, pakiet M R E, woda oczywiście.
<laughs> Aparat oddechowy.
Kości. O, najważniejsze pominąłem.
I patrz, i tutaj masz emerę, a ten kurde zaczął jeść ludzkie resztki.
Napój.
Zaraz, czyli mówisz mi, że mamy teraz założyć aparat oddechowy i popłynąć.
Ta, tylko ciekawe gdzie. Pewnie tam, zakładam.
Możliwe.
Chuja widzę. Płyniesz za mną? Płyniesz za mną.
Tam.
Ta, pewnie to.
Mogę mieć trochę za mało energii, żeby tutaj efektywnie pływać.
Miejscówka się załadowała.
Szybko tlen schodzi. O, no.
Gdzie my jesteśmy? Dobra, do góry płynę.
Wyszliśmy. <laughs> Okej.
Aha. Aha. Wow. Oczekiwałem czegoś lepszego, szczerze.
No, trochę też. Ty, ale to niedobrze, że wypłynęliśmy. To są rekiny, stary. Zaraz, czekaj. E...
Jejku, tam rekin ci nic nie zrobi.
Nie zrobi. Stary, jak ja poszedłem po ten, po ammo, między nagraniami, to mnie prawie zeżarł.
No bo... No bo czasami są trochę agresywne, ale to tylko czasami. Trzeba je zrozumieć, tak?
Aha, no. <laughs> Dobra. Dobra, sprawdźmy jak Ke... Jak Kelvin sobie <laughs> poradzi.
Kelvin, on stary cały czas na nas czekał.
Jak tam ci budowanko idzie, stary?
Ale czemu ty zjebie za nami poszedłeś, ty kurwa popierdoleńcu, ty kurwa.
Nie no, nie obrażaj go, może się burzy boi. A Virginia akurat poszła.
Jak ją, jak ona ma trzy nogi, kurwa. Normalnie to bierzesz, wiesz, masz dwie nogi, dwie ręce. No to wiesz, jak jest, nie?
<laughs>
A tak to kurwa to musisz jakoś tak zaprzeć tą drugą nogę. No o, ty nogo, drugą nogą odciągasz na przykład. Bierzesz lewą nogę, prawą nogę i nogę środkową odpychasz lewą nogą. O, cześć! Właśnie o tym rozmawialiśmy, wiesz, kochana.
A nie zimno ci?
No cześć.
Virginia? Ty, ona...
Ona uklękła przed...
Chyba raczej chodzi o to, że coś się jej w nogę stało. Być może to jest zimno. Mm, mogę ci dać lokalizator.
Też jej coś dam.
Mogę ci dać pistolet.
Nie mogę jej nic dać.
Ale i tak nie ma naboi. Kelvin, <laughs> kurwa.
Ona ma też trzy ręce teraz, zauważyłem.
No ma.
Co tam widzisz?
Kanibala.
Aha. Nie jednego, stary.
Nie jed...
O, <laughs> kuźwa, nie mogę wyjść z tego trybu. O.
Dostał.
Dobra, ja przetestuję para paralizator.
Tak mi przycina grę teraz, że to jest hit.
Gruby, chodź tu. Ale dostał z paralizatora. Trzy naraz. Trzy pierdolone naraz mi zdjął.
Może ty byś tak nie otwierał E Q, jak cię atakują, no nie wiem.
Muszę wziąć broń.
Ty, on też ma paskudny pancerz na ryju.
O, ale ci zajebał.
No, dwa naraz. Tak, gruby dalej stoi.
Aha, gruby dostał z paralizatora i się przebudził, jest okej. Ohoho, ale mu zajebałem.
I mu jeszcze wsadziłem tą pałkę w dupę.
O, patrz chłopie, ten już przygotowany do akcji. Tutaj. Patrz, jaki wypięty był.
<laughs> Ulala.